Siema, ja jestem Dominik, dzisiaj
I ze mną jest, i z nim jest Dawid.
Dawid jest ze mną i dzisiaj jedna, to druga. I chyba każdy ten eksperyment zrobił, zrobił. Mamy dwie, trzy paczki mentosów, musimy tam wszystko zmieścić, żeby to zrobiło. Dawid, powiesz coś jeszcze do kamery?
No w sumie to jeszcze y, ja chciałam, żeby ja chciałam zrobić tak, żeby tu właśnie ten korek odkręcić, wrzucić tam mentosy i zakręcić. I myślę, jak tak troszeczkę odkręcę i mocno rzucę o beton tym korkiem, to myślę, że właśnie to zrobi boom.
Dobra, Dawid.
No dobra. Tutaj jeszcze, czekajcie, bo tu mamy jeszcze jakieś minus dwadzieścia procent z zakrętką minimum minus dwadzieścia procent przy zakupie danych ofertach K F C, Pizza Hut i wybranym lokalu y, Big Ba, y, Big King. Y, promoc-,
Burger King.
y, promocja trwa od zero czwartego trzydziestego pierwszego do trzydziestego pierwszego zero trzeciego dwa tysiące dziewiętnastego roku. No to sorka, ale dzisiaj mamy zero czwarty, dzisiaj jest trzynastego kwietnia właśnie dwa tysiące dziewiętnastego.
Ale a mo, może zdradzimy widzom, gdzie my jesteśmy, bo y,
A no właśnie, jak widzieliśmy, jak widzieliście nasz ostatni filmik, on odbył się chyba w marcu?
no chyba tak.
Chyba w marcu i właśnie pokazywaliśmy tutaj wam tu kościół.
Może niektórzy mieszkają w tym kraju, może wiedzą, gdzie my jesteśmy.
No akurat my jesteśmy w Polsce, nie?
Zdradzę, no w Polsce, ale zdradzę wam jedno. Jesteśmy w Dygowie, ale nie powiem w naszym, w jakim miejscu, bo będziecie nas spoil-, spoilerować. Nie.
<laughs> Dobra, nie, jesteśmy w Dygowie. Eee, I tutaj jest ulica Kołobrzeska. Tutaj właśnie, gdzie jest, tutaj jest. O.
Dobra.
Eee, I tutaj takie, wiecie, no, zabi, plac, tutaj, e, la, no wiecie, no takie jak były w Kołobrzegu, nie? I są, no.
Ja coś wam jeszcze chciałabym powiedzieć. Przed, przed tym, co zrobimy, zostawcie najlepiej łapkę w górę i subskrypcję.
Za to byśmy wam bardzo dziękowali i chyba m-, możemy już przechodzić do dalszej części filmiku, ok?
No.
Dobra, to zaczekajcie po krótkiej przerwie.
To...
Dobra, odkręciliśmy już naszą, naszą Pepsi i teraz tak. Czekaj, Dominik. To Dominik będzie tutaj nagrywał. Ja wsadzę to, a kolejny będzie Dominik.
No, okej.
Ok? To daj Dominik zakrętkę.
Dobra. Ja się odsunę tylko kawałek dalej, jak będzie od razu wybuchać, to ja, ja się odsuwam.
Albo w sumie nie. Weź jeszcze trochę się odsuń. Już robimy e, ko- kolejną Pepsi. Tym razem tu.
Tak.
Wkręcamy.
O. Znaczy wibruje?
Wibratorku, spokojnie.
Nie. To teraz ja wrzucam. Dobra, jedź, trzymaj kamerę.
Ty, mam pomysł.
Jaki?
E,
No myśl.
rzucamy razem. Czy nie, w sumie ty.
No, bo ja nie rzucałem jednak.
I rzucasz wszystkie. Tylko że od razu z korkiem, nie?
A ja mam taki pomysł. Nie, nie wysypuj tego, nie wysypuj. Patrz.
Nie, tutaj wysypię.
Ale to, ale nie wysypuj tego, to może się... Patrz, zrobimy tak, daj te, daj to. Bo zobacz, byśmy wtedy tak całe wsadzili.
Nie, bo te, tu jest papier jeszcze, nie?
No to co? Przecież to i tak zadziała.
A w sumie, no dobra, tylko musimy to, wiesz.
Włożyć. Dobra.
A w sumie, no dobra, to ja już tutaj wkładam.
A, a ja wam jeszcze zaraz coś pokażę. Tu jest wszystko dookoła. Musimy zrobić kiedyś film, jak będziemy na Dygowie. Co to znaczy?
No.
Ale...
Jeszcze chyba y, filmu nie widzieliście. Eee, obejrzyj Dygowo.
No.
Tak się nazywa.
No. Dobra. To jeszcze... Jeszcze cztery ci zostały. Tam jakieś dwie panie idą, może widzicie.
No dobra.
Dobra.
To dawaj, Dominik.
Dobra. No, już co? Masz kamerę? Ja ci daję...
Ale nie, czekaj.
Co?
Eee, tu tak.
No. Dobra, poczekaj.
I patrz.
Dobra, rozumiem.
Wiesz jak zrobić, że tak i zakręć.
Tak, wiem, że to tak... Dobra. Masz, masz kamerę? Masz kamerę.
Dobra.
To będzie...
Trzy, dwa, jeden. Dobra, dobra, jest, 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 gites. Gites, Morgan. Teraz, Dominik, masz kamerę.
Dobra. Oj. O. Żeby to ci skorka nie wyleciało.
<laughs> Kurde, ale teraz będzie hardcore.
Dobra.
To chodźmy, Dominik, biegnij, dawaj.
Chodź.
W ogóle czy, czy to działa? Ja, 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 jak ja w ryj zostanę, to się będę cieszył. Ej, co jest? Ej, ale nie na stole!
O kur...
Widzisz, co ty zrobiłeś? Zobacz, zobacz, zobacz. Twoja mama tam idzie, tak jakby co. Zobacz, zobacz, co ty zrobiłeś. Na stole? Naprawdę? Dobra. Wiecie co? To my kończymy nagrywki, bo...
Dobra.
No my kończymy chyba nagrywki, bo już nie ma co nagrywać. Yy, my ten stół później wytrzemy, więc...
Mam taką nadzieję.
Dobra, dawaj żółwika i na razie.
Dobra. Teraz pokaż tylko widzom.
Ale nie! Nie rób, nie rób tak!
Czemu?
No bo później tw- twoja mama idzie.
No dobra.
Dobra, no to...
Żegnamy się ze smutnym Pepsi i na razie, cześć.